Kimberly, tylko spójrz, jaki fajny domek dla naszych lalek. Pokażmy im go szybko. Co za rudera. Nie ma mowy, moja lalka nie będzie w czymś takim mieszkać. Oj, moja tym bardziej. Przecież cała się ubrudzi. A co tu się dzieje? Coś nas wciąga! Gdzie my jesteśmy? O rany, nawet ja nie mam takiego bałaganu w swoim pokoju. Najwidoczniej będziemy musiały tu troszkę posprzątać. Myślę, że sobie z tym poradzimy. Och, skąd tu się wzięło tyle pajęczyn? Ochyda. Pajęczyna? A, to znaczy, że są tu pająki! Boję się ich najbardziej na świecie! Mam nadzieję, że nas nie zjedzą. O, to jest całkiem fajne. Można sobie wyobrazić, że sprzątanie to taka zabawa. Kimberly, ty rzucasz, a ja łapię. Ale super! Masz rację. O nie, jestem na różowej połowie. I to mi się nie podoba. Zamieńmy się. Ale ciężkie pudło. A co to za żółte nieporozumienie? Trzeba się tego pozbyć. I teraz można sprzątnąć podłogę. Oj nie, ten czarny mop podoba mi się o wiele bardziej. A mnie różowa szczotka. Bardzo dobrze się nią zamiata. Pozbędę się nią całego kurzu. A ja wszystko umyję. Właśnie tak. Tylko od tej wody podłoga jest cała śliska. Dlatego muszę tu postawić specjalną tabliczkę. Aj, zaraz się przewrócę! Aj! Och. Naprawdę przewróciłaś się! Normalnie nie mogę, przecież postawiłam tabliczkę. Nie widzę w tym nic śmiesznego. A tak w ogóle, ten się śmieje, to się śmieje ostatni. Troszkę sobie odpocznę. A nie mówiłam? Oj, brr. No i dobra, wystarczy tych głupot. Lepiej rozłóżmy nasze materace. To jest trudniejsze niż myślałam, ale dałam radę. Okej, muszę pomyśleć. Już wiem, żeby było bardziej przytulnie, przykryję materac pięknym różowym prześcieradłem. Och, no i poduszką od razu lepiej. A tak przy okazji ciekawy fakt o mnie. Mogę zasnąć tylko w różowej pościeli. I wiecie, co jeszcze pomaga mi zasnąć? Ulubione przytulanki. A teraz ozdobię wszystko pięknym łańcuchem świetlnym. Dzięki temu ściana będzie mi przypominać gwiaździste niebo. Tylko spójrzcie, jak pięknie to wygląda. Ale to jeszcze nie wszystko. Z tej przezroczystej tkaniny zrobię sobie prawdziwy baldachim. Zobaczcie, jak tu jest teraz przytulnie i pięknie.
W końcu mogę odpocząć razem z moimi zabawkami. Kimberly, twój pokoik wygląda super. Ja też ulepszę swoją miejscówkę. Najpierw rozłożę na moim łóżku niesamowitą pościel. Oczywiście w czarnym kolorze, bo to mój ulubiony kolor. Następnie ułożę na poduszce moje ulubione przytulanki. Mam tu nawet figurki bohaterów komiksów. Będą mieszkać o tutaj. Wspaniale! A tak przy okazji łańcuch świetlny jest świetnym pomysłem. Dlatego też powieszę go na ścianie. Moje lampeczki są większe niż te u Kimberly, więc będę miała dużo więcej światła. O, wpadłam na jeszcze jeden genialny pomysł. Ozdobię moje łóżko duchami. A żeby je zrobić, muszę owinąć czarne balony białymi prześcieradłami. Tylko spójrzcie, jak super mi to wyszło. O rany! Zobacz, co ja wymyśliłam. Żebym nie musiała wspinać się ciągle po schodach, zamontowałam zjeżdżalnię. Będę się po niej szybko ślizgać. Niezła zabawa. A ja? Czy ja jestem gorsza? Muszę coś wymyślić. O, już wiem! Zadzwonię do Wednesday. Halo? Błagam cię, spełnij moją jedną malutką prośbę. Chcę zjeżdżalnię do łóżka. Zjeżdżalnię? Zrobi się. O rany! Ale super! Wednesday spełniła moją prośbę! Teraz ja też mogę zjeżdżać z mojego łóżka, zamiast wspinać się po schodkach. Ale czad! A teraz zajmę się ozdobieniem miejsca pod łóżkiem. Będę tu miała strefę rozrywkową. Rozłożyłam już dywanik, a teraz muszę przynieść ten ciężki telewizor. Ostrożnie! Najważniejsze to go nie upuścić. Uff. Okej. Telewizor będzie tutaj. Potrzebuję do niego konsoli, żebym mogła grać w swoje ulubione gry. Ale to jeszcze nie wszystko. Będę siedzieć na takiej super pufie. Tylko jakoś tu ciemno. Myślę, że świetnie będą tu pasować neonowe lampki. Gotowe! A teraz mogę założyć słuchawki i grać w moją ulubioną grę.
Ekstra. Ej, Chloe! Chloe, pomóż mi wybrać sukienkę. No i dobra. Chyba wiem, jak odwrócić jej uwagę od tych gier. Muszę tylko zniszczyć kabel. Aaaa! Kimberly, co z tobą? Co się stało? Wszystko w porządku? Ojej, razisz prądem. To całkiem fajne, ale nie do końca normalne. Nabijasz się ze mnie? Wiesz co? Lepiej stąd pójdę i zajmę się swoją strefą rozrywkową. Najpierw rozłożę dywanik, jest taki puszysty. A tutaj powieszę wszystkie swoje stroje. Wspaniale. Przyda mi się też kilka półeczek. Ustawię na nich moje piękne buty. A na górze postawię neonowe serduszka. Myślę, że to wygląda bardzo słodko. Witam moich subskrybentów. Jak wam się podoba mój nowy pokoik? Selfie są fajne, ale zdjęcia zrobione przez kogoś też są mi potrzebne. Cześć, Chloe, słuchaj, a możesz mi pstryknąć kilka zdjęć? Błagam cię. No proszę. No dobrze, niech ci będzie. I po co ci te wszystkie zdjęcia? Bo chcę pokazać swoim fanom moją piękną garderobę. O, tak, ślicznotka ze mnie. Ten obrazek nie jest tu potrzebny. Lepiej ustawię tu jeszcze jeden regał. Gotowe. A tak przy okazji zamiana kolorów była świetnym pomysłem. W ten sposób to wygląda o wiele bardziej efektownie. Och, zobacz, ile wszystkiego zmieściło się na tych półeczkach. Ale to jeszcze nie wszystko. Na ścianę przykleję takie urocze naklejki. Bardzo mi się podobają. Aj, coś mi się zachciało spać. Co to było? O rany, ale masz śmieszne łapki. Wykonałyśmy kawał świetnej roboty, więc możemy odpocząć. O właśnie! A może coś zjemy? Częstuj się. Mam tu ciasteczka i kolę. Świetny pomysł! A ja mam lody i chipsy. No i pączki. Smacznego. Jedzmy już. Idealne przekąski. Zgadzam się. Te pączki są rewelacyjne. Przybij piąteczkę. Subskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić równie niesamowitych challenge'y. Do zobaczenia. Pa, pa!